Cześć, z tej strony Karol Bocian. W tym materiale opowiem Ci o podstawach baz danych w Bubble kropka io. Zapraszam.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
W Bubble kropka io mamy zakładkę Data. Jest tutaj w tym właśnie miejscu i w tej zakładce mamy bazę danych, bazę danych relacyjną, czyli mamy jakieś relacje pomiędzy obiektami w naszej bazie danych. Ta nasza baza danych składa się z tabel. Tabele to takie po prostu jakby tabelki, które możemy sobie wbudować na przykład w Excelu. Mówimy tutaj o relacji, bo możemy je ze sobą połączyć, jakieś te tabele ze sobą skorelować. Na przykład mamy sobie tabelę z książkami i możemy mieć tabelę z autorami tych książek i możemy sobie zrobić relację, połączenie pomiędzy książką a autorem, że dany autor napisał daną książkę, albo że kilku autorów napisało jakąś książkę, albo że też kilka książek zostało napisanych przez danego autora. Więc możemy to ze sobą łączyć. Jak wejdziemy w zakładkę Data, to na, podsta- na początku mamy po prostu tabelę użytkownicy. Użytkownicy to jest tabela zrobiona defaultowo przez Bubble'a i każde, każda aplikacja w Bubble'u ma właśnie tę tabelę z użytkownikami. Każdy z użytkowników ma maila oraz są kolejne później trzy ta kolumny, trzy jakby cechy danego obiektu, którym jest na przykład w tym naszym przykładzie tutaj użytkownik, data modyfikacji, data stworzenia oraz slug. Slug pozwala nam wyświetlić dane jakiegoś elementu, wyciągnąć dany element z naszej bazy danych za pomocą tego sluga, który jest takim ładniejszym tekstem. Możemy sobie tutaj taki I D danego elementu ładniej zapisać. I D to jest po prostu identyfikator. Każdy z tych wierszy też w tej naszej tabeli, każdy element z, w naszej tabeli ma unikalny numerek, to jest właśnie identyfikator. Jak zrobimy sobie jeszcze nowe tabele, to tam zamiast maila będziemy mieli, kto zrobił wpis do danej tabeli, zrobił dany element w naszej bazie danych. Zróbmy sobie jakiś przykład. Dajmy sobie na przykład książki, taki typ i autor autora.
Więc mamy sobie po prostu kolejne jakby tabele dodajemy tym sposobem. Następnie zobaczmy sobie, weźmy tego autora. Ten autor ma informację, kto do bazy danych tego autora wpisał. No, obecnie zalogowany użytkownik zazwyczaj to robi albo administrator. Kiedy ten wiersz był ostatnio zmodyfikowany, kiedy był stworzony i slug, o którym już mówiliśmy. I taki autor ma na przykład też name, imię, które jest typu, no i tu mamy różne typy, mogą być to jakieś option sety, czyli takie dane konfiguracyjne, one są tutaj w kolejnej zakładce, mogą być to inne typy z naszej bazy danych, czyli inne tabele, mogą być to typy podstawowe, teksty, liczby, jakieś zakresy liczb, daty, zakresy dat, yy, prawda, fałsz, pliki, zdjęcia, adresy i tak dalej. Więc kilka mam tutaj typów, tutaj jeszcze mamy przedział yy, dat, czy tam zakres dat. Więc możemy sobie dodać właśnie name, który będzie w naszym przypadku tekstem text. Create i tworzymy sobie. Mamy nazwę naszego autora. Następnie mamy sobie naszą książkę i tu możemy dodać, że ona ma jakiś tytuł, tekst. Możemy dodać informację, ile ma stron, page numbers. Możemy sobie dodać tutaj na przykład podłogę, page numbers, no i to będzie nasza liczba, czyli number. Możemy też zaznaczyć, że są jacyś autorzy tej właśnie książki. Authors, no i nasze książki zazwyczaj mają, albo zazwyczaj, są książki, które mają wielu autorów, więc możemy zaznaczyć, że to są oczywiście autorzy, ale że to jest lista, więc mamy tutaj listę. Możemy tu wepchnąć kilka elementów, przy czym te listy nie mogą zmieścić tysiąca rekordów. Takie listy muszą być ograniczone na przykład do stu maksymalnie elementów. Więcej nie warto jest tutaj wrzucać, to będzie po prostu słabo nam w Bubble'u działało. Więc możemy sobie zrobić taką relację i możemy sobie tak budować właśnie to nasze rozwiązanie. Kolejna zakładka to są reguły prywatności. I znowu, dla defaultowej bazy tabeli, czyli ci użytkownicy, jest już taka reguła prywatności. Ona mówi o tym, kto co może z tej bazy danych wyciągać, co może widzieć. I możemy tutaj, widzimy w użytkownicy, już taka reguła prywatności jest zdefiniowana i dla pozostałych wszystkich tabel powinniśmy również definiować jakieś reguły prywatności. Na przykład reguła typu właściciel, czyli jeżeli ja wpisałem coś do danej tabeli, jest to mój wiersz, to wtedy ja mogę go dotykać. Zobaczmy sobie. Jeżeli ja, current user, czyli obecnie zalogowany użytkownik, jest osobą, która do tej tabeli, ten konkretny wiersz, który sobie w tej tabeli przeglądamy teraz, jestem jego twórcą, czyli ja zrobiłem wpis do tej tabeli i mówimy teraz o tym konkretnym wierszu, który ja wpisałem do tej tabeli, to wtedy ja na przykład mogę widzieć wszystkie pola z tej tabeli, mogę wyszukiwać to wszystko, mogę widzieć załączone pliki, albo też mogę sobie włączyć tutaj, że mogę używać mechanizmu automatycznego łączenia kontrolek z, do edycji danych elementów z daną właśnie tabelą, a tego nie będę włączał. Autobinding, jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to poszukaj na moim kanale filmiku o tym będziesz miał wyjaśnione. Następnie wszyscy inni, czyli ja jestem sobie właścicielem danego wiersza w tej tabeli i mogę robić tutaj różne rzeczy z tą tabelą, dokładniej to wyciągać dane na ten temat, ale mogę zaznaczyć sobie, że wszyscy pozostali, którzy nie są mną, którzy nie stworzyli tego wiersza, oni nie mogą go wyciągnąć z bazy danych, nie mogą wyszukiwać go w bazie danych, nie mogą widzieć załączonych plików do tego właśnie elementu. Więc tak układamy sobie reguły prywatności. Dobrze jest właśnie ułożyć sobie dla każdej tabeli takie reguły prywatności, na przykład tutaj też owner znowu. Jeżeli ja jestem zalogowany i ja stworzyłem ten właśnie wiersz, tego właśnie konkretnego autora, to wtedy mogę go sobie widzieć, a nikt inny poza mną, poza twórcą tego nie widzi. Jak robimy sobie jakieś aplikacje dla zespołów, na przykład dla projektów, dla firm, to tutaj ta reguła prywatności może być bardziej rozbudowana, na przykład ten, tego autora widzi osoba, która jest z mojej, z tej samej firmy, co twórca tego autora. Albo możemy też robić sobie jakieś role, że na przykład tego autora widzą wszyscy administratorzy tej aplikacji, a za to nie widzą w ogóle normalni użytkownicy. Więc tutaj ustalamy sobie, kto co widzi w naszej bazie danych. AppData, tutaj widzimy, co jest w naszej bazie danych dodane. I mamy dwa środowiska. Mamy środowisko deweloperskie, teraz na nim jesteśmy, tutaj sobie tworzymy aplikację i możemy kliknąć sobie Switch to Live i przejść do bazy danych produkcyjnej. One są od siebie niezależne, są rozłączne. I jak coś zmieniamy w naszej bazie danych, w tym schemacie naszej bazy danych, czyli na przykład tutaj dodajemy sobie nową tabelę, nowe pola, to musimy zrobić deploy na produkcję, żeby to też się pojawiło na środowisku produkcyjnym. I zobaczmy, ja przed chwilą dodałem sobie autora książki, ale przeszliśmy sobie na środowisko produkcyjne i nie ma tamtych typów, bo nie zrobiliśmy deploya. I za to też możemy sobie tutaj podejrzeć, jakie dane są na środowisku produkcyjnym w naszej bazie danych. Wrócimy sobie do naszej wersji deweloperskiej i tutaj zobaczmy, mamy więcej tych tabel i mamy no, tabele na razie puste. Możemy tutaj dodawać ręcznie wpisy albo zaprogramować to w naszej aplikacji, żeby nasi użytkownicy to dodawali. Tutaj robimy to tak jakby z poziomu yy, administratora. Możemy dodać sobie jakichś dwóch autorów, Adam Mickiewicz. Możemy sobie dodać, zaznaczmy tutaj checkbox, że udało nam się tu dodać z sukcesem. Weźmy sobie jakiś Jan Nowak. Jest, więc mamy sobie dwóch autorów i możemy ich sobie tutaj dodawać, wykorzystywać. W Created by widzimy, że zostało zrobione przez administratora. Jakby to dodał jakiś normalny, zarejestrowany użytkownik będący w tej tabeli users, to tutaj by on się po prostu wyświetlał. No i mamy znowu jakieś książki. Możemy tutaj w ramach tych książek napisać sobie, no na przykład czterysta pięćdziesiąt sześć stron, jakaś książka X X X, no i możemy dodać sobie autorów. Tutaj jak piszemy sobie Jan, to zobaczcie, podpowiada mi yy, I D tego właśnie autora, a nie konkretnie Jan. Dodajmy sobie go, kliknijmy Add, Create, no i to niezbyt pięknie nam się wyświetla, no bo to mi nie do końca mówi, który to jest autor. Ja nie rozpoznaję tych autorów po tych I D-kach. Jak wejdziemy sobie teraz tutaj w to miejsce, to tu widzimy Unique I D, to jest I D właśnie identyfikator tego, tego autora, ale możemy sobie zmienić tutaj Primary Fields i zmienić, żeby autorów wyświetlało nam po nazwach. I tym sposobem, zobaczcie, jak przejdziemy sobie do książek, to mamy tutaj Jana Nowaka. Możemy ten wiersz też edytować i dodać sobie tutaj jeszcze Adama Mickiewicza. Klikam sobie Add, Save, znowu checkbox, że udało mi się dodać wszystko, zmodyfikować w mojej bazie danych. No i mamy książkę, która ma czterysta pięćdziesiąt sześć stron, ma tytuł X X X oraz ma dwóch autorów, więc tak możemy sobie budować właśnie relacje w naszej bazie danych. Dalej jest zakładka z option setami. Tutaj mamy takie pliki jakby konfiguracyjne, ustawienia naszej, y, bazy danych, naszej całej aplikacji. Te rzeczy nie zmieniają się w czasie działania naszej aplikacji, czyli jak my sobie tutaj na przykład mamy taką option set widoki i dodamy sobie nowy widok, to żeby to się pojawiło na produkcji, to musi być deploy na produkcję. W przypadku tutaj AppData, jeżeli zrobiliśmy, zaprogramowaliśmy, że nasi użytkownicy mogą dodawać nowe książki, to nie trzeba robić żadnego deploya na produkcję, aby nowe książki pojawiały się w naszej bazie danych. Baza danych, czyli ta zakładka AppData, Data Types, to są dane dynamiczne. W Option Secie możemy mieć dane, na przykład właśnie tutaj widoki, ale są one definiowane przez dewelopera, czyli przez nas, przez twórcę aplikacji. Jeżeli chcemy, żeby one się zmieniły, musimy robić deploy na produkcję. Tu jeszcze jest zakładka File Manager. Jeżeli nasi użytkownicy dodają jakieś pliki do naszej aplikacji, albo my, jako też deweloper aplikacji, dodajemy jakieś pliki do naszej, em, właśnie aplikacji, to tutaj te wszystkie pliki się będą pojawiały. Na przykład jak w headerze, w nagłówku naszej aplikacji dodamy sobie logo, to ono też tutaj się pojawi. I też będziemy tutaj widzieli wszystkie pliki naszych użytkowników. No i to są tak naprawdę podstawy naszej bazy danych, czyli robimy sobie obiekty, które reprezentują jakieś byty w naszej aplikacji. Książki, y, zamówienia, wycieczki, koszyki, cokolwiek chcemy. Możemy robić relacje pomiędzy tym wszystkim i łączyć to ze sobą. Na przykład właśnie książka została napisana przez kilku autorów. No i w zakładce AppData widzimy faktyczne dane. Data Types mówi, jaki jest schemat naszej bazy danych, a AppData mówi, jakie faktycznie dane są w naszej bazie danych.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!